Поставили пластиковые окно.
Wchodzimy do mieszkania. Na wprost mamy łazieneczkę, ogrzewanie miejskie. I tu mamy część salon z aneksem kuchennym. Tu miejsce na aneksik kuchenny, dwa okna i wejście na górę, bo mieszkanie jest dwupoziomowe. Wchodzimy na górę. Okno połaciowe i mamy jeden duży pokój. W najniższym miejscu, punkcie jest metr sześćdziesiąt pięć, więc jest dość wysoko.